O, chodź ta, chodź ta, kobity, niy bōj ta sie, dostanie ta po torebeczce. O Boże, panie Zbyszku, kierowniku, pan żeś mie tak przestraszył, że aż na wskroś. Panie, coś pan tu robisz? Już pan żeś wrōcił z tych Karaibōw, piratōw? Co? No przecież pan żeś wyjechoł na świynta, co pan, co? Co? Co pan niy mówisz? Co jŏ niy wiym? Wiesia wie wszystko. Jakie torybki? Gdzie torybki? Jŏ niy widzã żadnych torybek. A te torybki, no to moje torybki. Co? Że co? Że jŏ handel nielegalny torybkami? Panie kierowniku Zbyszku, no to jŏ widzã, że pan żeś sie najŏd jakichś trujących rzeczy. Żeby mie posōndzać ô takie rzeczy. A swojōm drogōm to mōmy wolny rynek, tak? Wolny rynek, niy szybki. To jŏ se mogã sprzedawać, proszę ciebie, co jŏ se chcã. No. Co? A fto powiedzioł, że w czasie pracy? Jŏ w czasie pracy niy sprzedaję, bo jŏ tych funkcji niy łōnczã, proszę ciebie, panie kierowniku Zbyszku. No, jŏ albo sprzōntōm, albo sprzedaję. No akurat terŏz sprzedaję i co z tego? No. Kobity przijdōm, wezmōm. A swojōm drogōm, panie kierowniku Zbyszku, jakbyś pan tak łaskawie jakie podwyżki kobitōm doł, że mie jako kierowniczce niy wspōmnã, ale tyż innym kobitōm byś doł, tak? To my byśmy niy musiały tych torybek potym kryńcić i dopłacać, dorabiać do budżetu domowego, jak chłop niezdolny do roboty jest. No. Co? A swojōm drogōm, panie, byś może pan wziōn, zobŏcz pan, tako jest ładno, tako tynczowo, no do małżōnki, szanowny. Co? No weź pan, niy bōj sie. No, z prywatnych piniyndzy policzę, niy bydã tako. To widzã, że jak w tyj robocie pan żeś jest skōmpiec, Ebenezer Scrooge, to taki pan żeś jest, widzã, i w dōmu. To jŏ bardzo żōnie współczuję, że trafiła na takigo męża. Co, co? A niy, nic niy mówiã, tak pod nosym mrauczę. Dobra, to kobity na razie idź ta, idź ta, bo to jŏ muszã tu nojpierw powycierać, bo widzi ta. No, dobra. Ale może jednak niy. No to idź pan.